Bardzo serdecznie dziękuję każdej osobie, która zdecydowała się wesprzeć mnie na Patronite. Szczególnie mocno dziękuję Patrycji Raszewskiej, Wiktorii Lacercie, Grzegorzowi Pałce, Mirkowi Burnejko, Wiktorii Tolarczyk, Ernestowi Bednarczykowi, Patrykowi Zalewskiemu, Jakubowi Urbanowi, Jackowi Ciesielskiemu, Weronice Ostrowskiej, Marcinowi Pucowi, Dzierży Mordzie, Aleksandrze Sobel, Foce Nachaju, Marii Greenland, Tajemniczemu Panu X, Deczuniowi, Michałowi Wiszniewskiemu, K jeden, Łukaszowi Kalisiowi, Krnombrnemu, Gracy, Tomaszowi Cechowskiemu i Hubertowi Koźmińczukowi. Dziękuję Wam wszystkim bardzo mocno, pozdrawiam, trzymajcie się. Dzień dobry, witam Was wszystkich bardzo serdecznie, koledzy i koleżanki. Dzisiaj zrobimy sobie ranking wszystkich tomów Koła Czasu Roberta Jordana i Brandona Sandersona w jakiejś części, ponieważ Brandon Sanderson jest autorem, który po śmierci um, niestety przedwczesnej Roberta Jordana tę serię dokończył. Koło Czasu jest jedną z moich ulubionych serii fantasy. Nagrałem o niej już film jakiś, jakieś dwa lata temu. I pewnie gdybym robił teraz ranking, mimo że ten ostatni ciągle uważam, że jest w miarę aktualny, gdybym robił ranking dzisiaj, to myślę, że to jest pierwsza, nie wiem, szóstka, siódemka, gdzieś te rejony. Natomiast zresztą jest to, jest to miłość trudna, bo to jest seria, która ma masę problemów, która jest y, męcząca w wielu momentach, która często nawet przez fanów, wydaje mi się, jest polecana jako taka seria, którą warto przeczytać, ale będzie ciężko, ale będziesz się męczył. I jest to prawda. Natomiast jest to jeden z tych dziwnych przypadków, gdzie ja rozumiem zarzuty, zgadzam się z nimi, niejednokrotnie te rzeczy też mi przeszkadzały, ale i tak, mimo naprawdę masy problemów, ten cykl uwielbiam. Zgadzam się, ciągle podtrzymuję mój tytuł recenzji całej serii, bo uważam, że faktycznie na wielu poziomach to jest jedna z najlepszych serii fantasy, ale na wielu poziomach jest naprawdę bardzo, bardzo słaba. Więc miałbym problem, żeby te książki tak w ciemno komuś polecić. Zrobimy sobie ranking wszystkich piętnastu tomów, czternastu głównych, także wrzucimy w to prequel. Zaczniemy sobie od książki, która podobała mi się najmniej, skończymy na tej, która jest moją ulubioną. Równocześnie w ramach delikatnej zapowiedzi powiem, że pewnie w większości rankingów na pierwszym miejscu jest Wschodzący Cień, natomiast na ostatnim Rozstaje Zmierzchu. Wydaje mi się, że na w większości zestawień tak właśnie jest. U mnie tak nie będzie, ale nie wybiegajmy za bardzo w przyszłość, przejdźmy sobie do rankingu.
Na miejscu piętnastym już pojawił się pewien problem, bo dwie książki w mojej głowie walczyły o to miejsce i wydaje mi się, że ilekroć mówiłem o tomie, który lubię najmniej, to wymieniałem książkę, która koniec końców na ostatnim miejscu dzisiaj się nie znajdzie. Ja ją wspominam najgorzej, ale wydaje mi się, że to nie jest najgorsza książka. Jest taki jeden element, który ją wyróżnia. Natomiast moim zdaniem najgorszym tomem Koła Czasu, tym, który lubię zdecydowanie najmniej, jest tom ósmy, czyli Ścieżka Sztyletów. Świetna okładka i to w sumie tyle. Moim zdaniem ten słaby okres Koła Czasu rozpoczyna się dużo, dużo wcześniej. Natomiast to była pierwsza książka, gdzie faktycznie miałem dość potężny kryzys i wymęczyła mnie ona nieprawdopodobnie. Mimo tego, że fizyczna nie wygląda na jakiś taki bardzo długi tom, pewnie biorąc pod uwagę cały cykl, to jest jeden z krótszych tomów właśnie, to ciągle jest jakieś, no myślę, że siedemset stron. Nie ma tu Mata, a uważam, że w tych późniejszych tomach, gdzie mało się dzieje, Mat jednak dodaje sporo kolorytu. Plusem jest to, że w tym tomie kończy się wątek czegoś, co się nazywa Czara Wiatrów. Tak chyba było w polskiej wersji. Nie byłem fanem tego wątku. Nigdy. Wątek Egwene, który chyba lubię bardziej niż dużo osób, tutaj mnie wymęczył. Rozpoczyna się tutaj również wątek, którego też nie jestem fanem, z Perrinem i Faile. Faile. Natomiast, no nie czarujmy się, główny problem tej książki jest taki, że tutaj się praktycznie nic nie dzieje. Ta książka ma siedemset stron. Nawet wydaje mi się, że jeżeli ktoś lubi tę książkę, nie da się uzasadnić tego, że ta książka ma tyle stron. Nie dzieje się tutaj praktycznie nic. Wątek polityczny związany z Elayne wypada bardzo średnio. Może też kwestia tego, że tak słabo odbieram tę książkę, jest związana z tym, że mimo tego, że w poprzednich, szczególnie dwóch tomach, były dłużyzny, były problemy, to ta każda, każda z tych książek miała jakiś taki element, który ją ratował, albo który zapadał w pamięć. Ta książka nie ma ich praktycznie w ogóle. To jest trochę tak, jakby Robert Jordan chciał pokazać nam, co się dzieje z większością postaci, tylko problem jest taki, że z większością się właśnie nic nie dzieje i one się kręcą w kółko. I to jest tyle. Także miejsce piętnaste, najmniej lubiany przeze mnie tom, Ścieżka Sztyletów. Miejsce czternaste, czyli książka, którą ja lubię najmniej, natomiast nie uważam, żeby była najgorsza, więc dałem ją na miejscu czternastym. To jest tom kolejny, tom dziewiąty, Dech Zimy. Dech Zimy ma, uważam, bardzo podobne problemy, co Ścieżka Sztyletów. Wydaje mi się, że jeżeli chodzi o samo tempo, to to jest najwolniejsza książka, tutaj wszystko wydaje się tak kuźwa rozwleczone. Jak mówię, wątek Faile i Perrina bardzo mnie nie interesował, <laughs> mówiąc delikatnie. Na szczęście jest Mat. I ja jestem jednym z Chyba niewielu osób, która lubi wątek relacji Mata z pewną postacią, która się pojawia trochę później w serii. On tutaj się zaczyna raczej dopiero, ale, ale podobało mi się. To zdaje mi się jedna z ciekawszych relacji w ramach Koła Czasu. Natomiast w ogólnym rozrachunku to jest książka, którą ja bym ocenił na bardzo podobnym poziomie co Ścieżka Sztyletów. Rozwleczona, raczej nudna, ale jest jedna rzecz, która ratuje tę książkę i to jest zakończenie. Jeden z najlepszych finałów w Kole Czasu. O ile bym, jeżeli ktoś na przykład bardzo nie lubi Ścieżki Sztyletów, to może bym powiedział, że wiecie, tak pobieżnie to przeczytajcie, nie czytajcie wszystkich długich opisów Jordana, szczególnie tych, które dotyczą sukni. Natomiast e, Dechu Zimy pominąć nie możecie, bo finał jest cholernie ważny. Zakończenie tej książki to jest jedno z najważniejszych wydarzeń, jeżeli chodzi o całą serię. To jest fantastyczna, krótka dość sekwencja, kilkunastu, może kilkudziesięciostronicowa. Uważam, że czołówka, jeżeli chodzi o zakończenia w ramach Koła Czasu. I dlatego koniec końców dałem tę książkę na miejscu czternastym. To znaczy ten finał dał mi takie poczucie, że okej, jednak warto było się męczyć. Przy Ścieżce Sztyletów tego poczucia nie miałem. Fantastyczny koniec. No i w sumie tyle. Miejsce trzynaste, książka, która jest w, myślę, dziewięćdziesięciu procentach zestawień na miejscu ostatnim, czyli tom dziesiąty Rozstaje Zmierzchu. I to też zastanawiam się do dzisiejszego dnia, czy to jest trochę kwestia tego, że jeżeli wchodzicie w tę serię i tam czytacie jakieś opinie w internecie, to nie da się nie trafić na opinie dotyczące slogu, czyli tej wolniejszej, nieobfitującej w ciekawe wydarzenia części serii. I ciężko też nie trafić na to najczęściej pojawiające się zdanie, że najgorszym tomem jest tom dziesiąty. I może ja spodziewałem się jakiejś totalnej abominacji, a dostałem książkę, która nie odstawała <laughs> od dwóch poprzednich tomów. Nie zrozumcie mnie źle, to nie jest, uważam, dużo lepsza książka niż tom, um, niż tom ósmy i dziewiąty. Faktycznie, ponownie nie dzieje się dużo, ale były takie momenty powiązane z postaciami, e, które czytały się naprawdę, naprawdę nieźle. E, uważam, że prolog jest świetny. Ma on pewne interesujące elementy, bo po pierwsze to jest jeden z tych prologów. Od pewnego momentu prologi w tomach Koła Czasu wyglądają tak, że Robert Jordan sobie skacze po świecie i pokazuje różne miejsca, różne postacie. Raczej nie te główne, chociaż czasami też. E, ale to jest naprawdę dobry prolog. Nie wiem, czy powiedziałbym, że jeden z lepszych, ale jest naprawdę, naprawdę porządny. I jakby nie było, to nie jest mała część tej książki. Ponieważ prolog tej książki ma sto stron, mniej więcej. <laughs> Podobał mi się wątek Białej Wieży. On mi odstawał w poprzednich tomach, ale tutaj zaangażowałem się. Ja w ogóle na przestrzeni całej serii lubię wątek Białej Wieży. Po części rozumiem, że wiele osób może tej książki nie znosić. Ja uważam, że to nie jest najgorszy tom całej serii, ale nawet um, Jeżeli, no nie wiem, coś by mi się odwidziało, to trzeba sobie powiedzieć, że te trzy najgorsze tomy, czyli Ścieżka Sztyletów, Wdech Zimy i Rozstaje Zmierzchu, bardzo podobny poziom. To nie jest tak, że któryś tom jest dużo, dużo słabszy, czy dużo, dużo lepszy. Uważam, że to są trzy raczej słabe <laughs> książki i tutaj raczej niuanse decydują o tym, który tom jest wyżej, a który jest niżej. Uważam, że zauważalny skok w jakości prequel całej serii, czyli Nowa Wiosna. Nowa Wiosna to jest książka o Moiraine i Lanie. I to nie jest tak, że to jest, nie wiem, bardzo słaba książka. Uważam, że jest po prostu okej, znośna. To znaczy są dobre momenty wynikające z tego, że znamy już postacie i tutaj możemy zobaczyć, jak się pewne relacje formowały, ale to jest taka książka, z którą mam problemy, które zwykle mam z wieloma prequelami. Nie potrzebowałem tego, nie dało mi to wiele. Jest to solidny dodatek, jeżeli ktoś chce faktycznie, no nie wiem, dowiedzieć się więcej albo spędzić więcej czasu w tym świecie z tymi postaciami, jak najbardziej można to przeczytać. Jeżeli ktoś, no nie wiem, w pewnym momentach bardzo się męczy, po prostu chciał dobrnąć do końca tej serii, bo ją porzucił, to nie ma co raczej. Natomiast definitywnie to, to jest najkrótszy tom całej serii i on jest naprawdę krótki. Jak na standardy Roberta Jordana, on tam ma trzysta coś stron chyba. Może w ogóle nagram jakiś film o tym, dlaczego, jeżeli chodzi o założenia, zazwyczaj nie lubię prequeli. Nie tylko w ramach tej serii, ale generalnie nie jestem fanem. Ale to jest po prostu okej dodatek. Tylko właśnie ja to raczej rozpatruję przez pryzmat dodatku, nie przez pryzmat odrębnej książki. Boże święty, myślałem, że za oknem mi ptaki ćwierkają, to woda gazowana niedokręcona. Nieważne, idziemy dalej. Na miejscu jedenastym tom siódmy, Korona Mieczy. E, powiedziałem wam, że w tomie ósmym kończy się wątek z czarą wiatrów. E, tutaj trwa i nie byłem fanem tego wątku. To jest książka, gdzie bardzo mocno już czuć spowolnienie tempa i to, że mniej rzeczy się po prostu dzieje. E, na plus zakończenie jest super. Antagoniści w tym tomie wypadają bardzo dobrze. Pewien wątek romantyczny. Robert Jordan miał problemy z wątkami romantycznymi, ale tutaj jest taki jeden, który rozwija się naprawdę, naprawdę nieźle. Wydaje mi się, że to jest książka, która jednak wyróżnia się pozytywnie takimi małymi scenami, pojedynczymi spotkaniami, rozmowami bohaterów. One wpadają spoko. To jest to, co zapamiętałem głównie. Aczkolwiek to jest już moment w ramach serii, gdzie zaczynasz jako czytelnik czuć dużo mocniej, że te książki są za długie w porównaniu do tego, co się w nich dzieje i ile istotnych wydarzeń w nich mamy. Są bardzo dobre sceny, świetny finał, ale koniec końców jest to w całokształcie ponownie książka dla mnie jedynie, jedynie okej. Na miejscu dziesiątym tom pierwszy, książka, która cały cykl rozpoczęła, czyli Oko Świata.
Zacznijmy sobie od minusów, może na początek. Znaczy od takiego elementu, który pewnie jest elementem spornym. To jest najbardziej quasi władco-pierścieniowa, tolkienowska książka w całej serii. Jest najprostsza, jest najmniej odkrywcza, powiela wiele znajomych elementów. Trzy pierwsze tomy mają taki bardzo przygodowy charakter. I jeżeli na przykład nie lubicie, no nie wiem, pierwszego tomu Shannary za to, że to jest książka tak podobna do Władcy Pierścieni, to Oko Świata trochę wpada do tej kategorii. Może nie tak mocno jak Shannara, tom pierwszy, ale jednak najprostsza książka, najbardziej przygodowa. Natomiast są świetne postacie. Początek serii to był moment, kiedy uwielbiałem Moiraine. Moiraine w sumie dalej bardzo lubię, ale uwielbiałem też Nynaeve. A z Nynaeve mam różnie w tej serii, bo na początku ją uwielbiałem, potem zacząłem jej nie znosić i potem pod koniec serii znowu zaczęła być świetna, więc to trochę trudna relacja. Jest to nieodkrywcza książka, jest to prosta książka, jest to książka, która powiela schematy, jest to książka, która równocześnie ma taki czar właśnie prostej, przygodowej historii fantasy. Jest dość urocza, mimo że długa. I ma pewne interesujące elementy, na przykład Mat, który bierze ze sobą pewien przedmiot, który bardzo mocno na niego wpływa. Um, więc to jest najprostsza książka, natomiast po pewnym czasie ja patrzę na nią z dużym sentymentem, po przeczytaniu kolejnych czternastu tomów, jakby nie było. Jest to tom, który jakoś tak mocno jest w moim sercu. Natomiast jako minus jeszcze podałbym tutaj <laughs> to, że jedno ze słabszych zakończeń, wydaje mi się, w ogóle jeżeli chodzi o całą serię, jest bardzo nijakie. Jest takie... Jest to zakończenie, ale ono za bardzo już potem nie wraca nigdy i rozczarowuje. I to nie jest tak, że wiecie, zakończenie pierwszego sezonu Koła Czasu było słabe tylko ze względu na scenarzystów. W książce zakończenie też nie wypada najlepiej, <laughs> mówiąc delikatnie. Na miejscu dziewiątym tom numer jedenaście, czyli Gilotyna Marzeń. Ostatni tom skończony przez Roberta Jordana i to, co również usłyszycie, jeżeli, jeżeli się zaczniecie interesować opiniami odnośnie tej serii, to jest to, że no jest to spowolnienie w środku serii, są to słabsze tomy, ale taką książką, która faktycznie jest powrotem do starych, dobrych czasów, do formy, to jest właśnie Gilotyna Marzeń i jest to bardzo ładne pożegnanie się Jordana z fanami, na poziomie oczywiście książkowym. Jest to niewątpliwie książka dużo lepsza niż poprzedniczki, niż trzy poprzednie tomy. Tutaj faktycznie dzieją się interesujące rzeczy. Tutaj faktycznie powoli zaczynamy czuć, że zmierzamy w stronę finału. Z tego co kojarzę, plany Jordana były takie, żeby kolejny tom, tom dwunasty, to był finał. Robert Jordan niejednokrotnie mówił, że jego plan jest taki, żeby ostatni tom był tak gargantuiczny, że potrzebny byłby wózek, żeby go wywieźć z, z księgarni. E, dlatego też, dlatego też Brandon Sanderson, kończąc ten cykl, rozbił ten, ten manuskrypt, ten finał na trzy książki. Są tutaj świetne momenty, bardzo dobry finał, powoli zamykamy dużo wątków i zwykle Jordan robi to dobrze. Wątek Mata bardzo dobrze wypada.
Natomiast jeżeli chodzi o tempo, ciągle uważam, że ta książka ma sporo dłużyzn. I jest tutaj dużo świetnych momentów, dużo takich, no takich nawet powiedziałem, dużych zwrotów akcji. Szczególnie jeden, który dotyczy pewnej postaci, której od dawna nie widzieliśmy. Aczkolwiek wydaje mi się, że ta książka ma podobny problem, co książka, której powiem teraz, ponieważ na miejscu ósmym tom numer sześć, czyli Triumf Chaosu. Podobne książki. Powracając na chwilę do Gilotyny Marzeń i trochę odnosząc się do tych głosów, że okej, to jest ten moment, kiedy seria wraca na swój poziom z tych pierwszych, powiedzmy, pięciu tomów. Uważam, że seria, jeżeli chodzi o pisarstwo Jordana, nie wraca do poziomu pierwszych pięciu tomów. Jest lepiej, ale to jest moim zdaniem bardzo podobny poziom do Triumfu Chaosu. Triumf Chaosu to jest chyba, tak próbuję na szybko jakiś kontrargument, kontrargument znaleźć w głowie, ale nie znajduję, to jest chyba najbardziej nierówna książka w całej serii. Ona ma momenty genialne. Ona ma najlepsze zakończenie, uważam, może z wyłączeniem finału w całej serii. Studnie Dumai i, i ta końcówka. Nie widziałem serialu, ale chyba nie zekranizowali tego, tego momentu. Cholernie szkoda. Bardzo chciałbym ten finał zobaczyć na, na ekranie. Fantastyczny wątek Czarnej Wieży. Świetne momenty z postaciami. Rand jako bohater w tym tomie robi się kapitalny. Bo ja też trafiłem takie głosy, że to jest ostatni moment, kiedy Robert Jordan w pełni kontrolował to, w którym kierunku idzie historia i faktycznie patrząc na kolejne tomy być może jest to prawda, ale ponownie, tak jak w przypadku Gilotyny Marzeń, są dłużyzny. Ta książka też uważam jest za długa. To jest w ogóle najdłuższy tom serii. On ma chyba jakieś tysiąc dwieście stron. Więc uważam, że to jest najbardziej sinusoidalna książka w całej serii. To znaczy, jak coś jest dobre w tej książce, to jest naprawdę bardzo dobre. Ale jak coś się dłuży i coś jest nudne, to się bardzo dłuży i jest bardzo nudne. I wydaje mi się, że to jest taka książka, która może w oczach wielu zyskiwać po czasie, bo zostają w was te świetne, te świetne momenty, których jest dużo, świetny finał, który jest kapitalny, a to, co się dłużyło, trochę tam schodzi na bok. Natomiast we mnie jakoś to zostało. Uważam, że najbardziej nierówna książka z całej serii, która ma jednocześnie jedne z największych dłużyzn, jak i jedne z najlepszych momentów. Także trochę ciężko ją ocenić, więc koniec końców ląduje na miejscu ósmym. Na miejscu siódmym e, Ogromny Biały Kruk. Książka, która przez wiele lat kosztowała jakieś chore pieniądze, była niedostępna nigdzie, ale w końcu dożyliśmy i wydawnictwo wydało ją ponownie w twardej oprawie. Na miejscu siódmym tom przedostatni, tom trzynasty, czyli Bastiony Mroku. Yy, Tom już, jeżeli ktoś nie wie, pisany przez, kończony w zasadzie, przez Brandona Sandersona. Drugi z trzech tomów jego tej, powiedzmy, finałowej trylogii.
Myślę, że gdybym... Yy, znaczy, to jest oczywiste, patrząc na miejsce tej książki w moim rankingu, ale moim zdaniem to jest najsłabszy z tych trzech tomów Sandersona. Ciągle jest to dobry tom. Na pewno duży plus to, że Sanderson w końcu trochę bardziej wyczuł Mata, który w pierwszym tomie, który on napisał, zachowywał się dziwnie, do tego jeszcze przejdziemy. Wątek pewnego ratunku jest super. Perrin wypada zaskakująco dobrze. Uważam w ogóle, że Sanderson to jest autor, który lepiej czuł Perrina i lepiej poprowadził jego wątek niż sam Jordan. To, co mi się najbardziej podobało, to jest chyba wątek pomiędzy Egwene a Randem w tej książce, który jest irytujący. <laughs> Egwene pod koniec serii robi się bardzo irytująca. Ja wiem, że ona irytowała wielu już, już dużo wcześniej, ale ja pod koniec tej serii ją mocno znielubiłem. Równocześnie to jest jeden z tych tomów, gdzie Randa jest bardzo mało. Ale jak już jest, to jest super. W ogóle to jest chyba taki element charakterystyczny dla końcówki serii. Jak się pojawia Rand, którego tomem był w dużym stopniu tom poprzedni, to Rand jest pisany świetnie. Natomiast wydaje mi się, że takim problemem, który ja mam, jest to, że trochę, trochę nie czuć, jakby to miał być przedostatni tom tej serii. Um, w dużym stopniu przez to, że Randa jest niewiele i skupiam się na trochę innych rzeczach. Ja zawsze odbierałem tę książkę tak, że to jest ta książka, gdzie Sanderson kończy różne wątki drugoplanowe, trochę poboczne, żeby z w miarę czystą kartą przejść do tomu ostatniego. Um, ale wyszło to w miarę nieźle. Także to jest, myślę, że odpowiednie, odpowiednie miejsce. Um, na miejscu szóstym kolejny tom Sandersona, czyli Pomruki Burzy. Tom numer dwanaście. A, jak już powiedziałem, Mat w tej książce jest bardzo dziwny. On jest trochę pisany, jakby był wiecznie pod wpływem czegoś i Sanderson zrobił z niego bardziej klauna niż no, takiego, wiecie, charyzmatycznego cwaniaka, którym Mat jednak był. Więc Mat nie kliknął generalnie na początku. Później uważam, to poszło lepiej. Rand w tej książce natomiast jest kapitalny. Nie wiem, czy to nie jest najlepsza książka, jeżeli chodzi o samą postać Randa. Wątek Egwene również wypada bardzo dobrze. Świetne, duże momenty, relatywnie niewielkie problemy z tempem. Jasne, są takie momenty, które się delikatnie dłużą, są momenty, które Sanderson nie wyczuł od razu, ale uważam, że jak na to, z czym się Sanderson mierzył, czyli jednak tym, że przejmuje serię kogoś innego, serię, która dla niego jako dla zarówno czytelnika, jak i pisarza jest bardzo ważna, uważam, że zrobił świetną robotę. Ja bym się bardzo bał, gdybym był wtedy czytelnikiem i czekał na te nowe tomy, jak sobie Sanderson poradzi, ale poradził sobie dobrze. Nie wiem, czy to nie jest najbardziej podręcznikowo poprawna książka z tych trzech, które Sanderson napisał. Nie jest to mój ulubiony tom, ale mimo pewnych problemów uważam, że to przejście wyszło w miarę gładko. Miejsce piąte. Na miejscu piątym tom drugi, czyli Wielkie Polowanie.
To jest dużo lepsza książka niż tom pierwszy. To jest ciągle książka, która jest mocno przygodowa, ale pamiętam, że tom pierwszy mi się podobał. Ja go czytałem jakoś w lecie. I zrobiłem sobie po nim długą przerwę, jeżeli chodzi o Koło Czasu. Wróciłem z tomem drugim i tak cudownie się bawiłem. To jest książka, która jest mroczniejsza niż tom pierwszy, jest bardziej wielowątkowa niż tom pierwszy i te wszystkie wątki są ciekawe. Wątek Randa, wątek polowania na róg jest ciekawy, wątek w Białej Wieży jest bardzo ciekawy. Finał jest fantastyczny. Tutaj po raz pierwszy spotykamy się z pewną obcą kulturą, która jest bardzo ciekawa. W ogóle nie wiem, czy to nie jest jedna z ciekawszych kultur, kultur, które Jordan stworzył. Ailowie też są super, ale wydaje mi się, że Sinczanie czy Senczanie mają takie mroczne coś. Bardzo mi się podobali. To jest kapitalna powieść przygodowa. Ona ciągle jest prosta, ale jest, uważam, kilka, kilka razy lepsza niż, niż tom pierwszy. Tutaj wszystko działa, kilka świetnych momentów. Uważam, że bardzo dobra konstrukcja. Ta książka się nie dłuży. Nie jest to topka serii, taki absolutny szczyt, ale to jest naprawdę bardzo porządne, przygodowe fantasy. Na miejscu czwartym, no tom czwarty, Wschodzący Cień. Książka, która w masie zestawień jest na miejscu pierwszym. To jest też pierwszy moment serii, gdzie zauważycie, że książki robią się zauważalnie dłuższe. Tomy cztery, sześć, każdy z nich ma mniej więcej tysiąc stron. To jest chyba drugi w ogóle najdłuższy tom w całej serii. On jest zbliżony, jeżeli chodzi o długość, do Triumfu Chaosu. I to jest moment, w którym seria dość mocno się zmienia. Ona porzuca ten taki bardzo lekki, może, może bardzo lekki to przesada, ale taki lekki, przygodowy charakter i robi się czymś dużo większym. Bohaterowie się rozdzielają. Mamy wątek na pustyni Ailów, który jest super. Mamy wątek Perrina, który jest, uważam, najlepszym, to jest najlepszy, najlepsza książka, jeżeli chodzi o prowadzenie Perrina w całym Kole Czasu. W ogóle wydaje mi się, że wątek Perrina to jest najlepszy wątek tej książki, gdzie on powraca w pewne miejsce i tam co, to, co się dzieje, interesowało mnie to niesamowicie. To, kiedy dowiadujemy się o historii Ailów, i jeden z lepszych momentów serii również. I wiecie, kiedy wam powiedziałem, że tom szósty moim zdaniem to jest książka, która ma świetne momenty, ale jest nierówna. I koniec końców uważam, że ona nie potrzebowała tysiąca dwustu stron. Tutaj czuć to dużo mniej. To jest książka, która jest bardzo długa, ale tutaj jestem w stanie to zaakceptować. Tutaj jest na tyle dużo kontentu, dobrych momentów, bardzo interesującego światotwórstwa. Tutaj na tyle zwiększa się skala tego wszystkiego, wątki są na tyle ciekawe, że po prostu czytało mi się te tysiąc dwieście stron bardzo przyjemnie. Tak więc y, mnie absolutnie nie dziwi, że dla wielu to jest najlepszy tom serii. Ja jestem w stanie to zaakceptować jak najbardziej. Natomiast ja mam trzy książki, które lubię bardziej. Czołówka. I czołówka to myślę u mnie będzie coś bardzo nietypowego, patrząc na to, jak zwykle się układają te rankingi. Na miejscu trzecim tom piąty. Ognie Niebios.
Przede wszystkim ze względu na Moiraine. Uważam, że Moiraine w tej książce jest świetna. Moiraine, jeżeli chodzi o początek tej serii, była moją ulubioną postacią. I to jest taka książka, która trochę wydaje się być, nie chcę powiedzieć epilogiem, ale takim punktem przejściowym między tomem czwartym a resztą serii. Wiem, że to nie jest najbardziej odkrywcze zdanie, ale trochę tak się to czyta, jak taki tom przejściowy, gdzie na przykład bohaterowie wracają. To jest też chyba pierwszy tom, gdzie widać, że Robert Jordan ma dosyć nieroz-, dość nierozsądnie dysponował bohaterami. Pamiętacie, jak wam mówiłem, że w tomie czwartym mamy wątek Perrina, który jest jednym z najlepszych tomów w całej serii? Wiecie, jak wygląda wątek Perrina w tej książce? Gówno, nie ma wątku Perrina, nie ma Perrina w tej książce de facto. I Jordan miał tendencję do tego, że o, chcesz jakąś postać w tej książce? Nie ma jej w tej książce, albo ma dwie sceny. Perrina tutaj nie ma, po świetnym tomie czwartym. To jest duży minus. Ale uwielbiam Moiraine, uwielbiam chyba właśnie tę przejściowość. Znaczy, wydaje mi się, że to jest taka książka, gdzie pierwszy raz bardzo mocno czuć, że okej, tutaj skończyło się prowadzenie bohaterów za rączkę, tutaj już na tym etapie muszą sami podejmować decyzje i wydźwięk niektórych scen jest świetny. To też jest dla mnie książka, od której wątek Randa robi się dużo ciekawszy. Świetny finał, bardzo emocjonalny. Bardzo lubię wątek Asmodena, <laughs> też jest, też jest kapitalny. Może poza zakończeniem tego wątku, a on wyszedł. Mech. Bardzo zawsze lubiłem Lanfear, to też jest jeden z moich ulubionych antagonistek w całym Kole Czasu. Na minus to jest pewnie książka, gdzie Nynaeve robi się już mocno irytująca, ale no nie wiem, bardzo lubię ten tom. I czytałem go dosyć szybko, dosyć szybko zacząłem go czytać po skończeniu tomu czwartego i pamiętam, że już wtedy miałem takie wrażenie, że podoba mi się bardziej i cieplej o nim myślę. Um, na miejscu drugim ostatni tom tejże serii, tom czternasty, Pamięć Światłości. Kończony przez Sandersona. Ta książka ma problemy, ta książka też jest za długa, ta książka ma momenty, yy, których ja nie znoszę, czyli takie sceny o, zginął, a nie, jednak nie zginął po pięćdziesięciu stronach, więc jeżeli ktoś ginie, to to już nie ma takiego wydźwięku, takiej mocy. To oczywiście jest książka, gdzie mamy ostatnią bitwę, yy, która jest gargantuiczna i trwa długo. Yy, I w ogóle sama, sam opis bitwy to jest chyba jeden rozdział, który ma tam kilkaset stron, z tego co kojarzę, z tego co pamiętam. Jeżeli chodzi o emocje, bardzo dużo ta książka we mnie ich wywołała. Uważam, że sam końcowy pojedynek Randa z, wiecie, The Dark One wypada super. Zastanawiałem się, jak to rozegrają. Uważam, że wyszło to bardzo dobrze. I wiecie, to jest trochę ciężkie w ocenieniu, bo mamy takie sceny, które wiemy, że napisał Jordan. Epilog, który jest kapitalny, jest jednym z moich ulubionych fragmentów Koła Czasu. To jest coś napisane w stu procentach przez Jordana. I pewnie jakieś problemy mogą wynikać z tego, co robił Sanderson, nie Jordan, ale nigdy nie miałem takiego kaca po skończeniu książki. To znaczy, ja skończyłem tę książkę, zamknąłem ją i pierwsza moja myśl, albo jedna z pierwszych, to było, a może jeszcze raz w sumie? Chyba nigdy w życiu czegoś takiego nie miałem, że skończyłem tak długą serię i miałem taką myśl, że jeszcze raz bym to przeczytał. E, nigdy tego nie czytałem w całości, ponownie wracałem do pewnych tomów, do pewnych scen, fragmentów, ale kiedy taki jest mój sposób myślenia, to no cóż, Zrobiło to na mnie wrażenie i z perspektywy czasu dalej, dalej robi. Bardzo emocjonalna książka, dużo zamknięć wątków, jest świetnych, podoba mi się sam finał, jest genialny, jest taki na wpół otwarty, ale w bardzo dobry sposób. Nie wszystkie zamknięcia wątków postaci są dobre, nie będę mówił oczywiście o konkretnych jednostkach, żeby nie spoilerować, ale przepraszam za porównanie, ale to jest to, co mi przyszło do głowy. To jest trochę jak z Endgame chyba, Avengers Endgame. Abstrahując od tego, czy ktoś lubi Marvela, czy nie, to Endgame pewnie nie jest jakimś wybitnym filmem w ramach nawet Marvela, ale jako zamknięcie, jako pewne wydarzenie działa. I ta książka być może też jako książka to nie jest topka tej serii, ale jako zamknięcie cyklu działa. I to działa bardzo dobrze. No i miejsce pierwsze, pewnie też moja jedna z bardziej niepopularnych opinii. Moim ulubionym tomem Koła Czasu jest tom trzeci, czyli Smok Odrodzony. Kapitalna książka, która kończy coś, co ja sobie nazywam trylogią przygodową. Trzy pierwsze tomy, jak już powiedziałem, mają taki przygodowy wydźwięk. Książka, która jest pod tym kątem ciekawa, że pomimo tego, że ona się nazywa Smok Odrodzony, to Smoka Odrodzonego tutaj nie ma. Naszego głównego bohatera jest bardzo mało, on ma kilka scen. Jeżeli zabrać finał, to w ogóle go prawie nie ma w tej książce. Ale bardzo mi się podobały poszczególne wątki bohaterów, czy pewnych drużyn, które się formują i to, że oni koniec końców zmierzają do pewnego miejsca, gdzie ta książka się kończy. I ta książka ma taki finał, który jakbym nie wiedział, że potem są jakieś inne tomy, to bym pomyślał, że może to w ogóle jest koniec serii. Tak trochę, taki trochę ma ciężar ta końcówka, ale dla mnie to jest perfekcyjna książka przygodowa. Uwielbiam bohaterów, uwielbiam te przygody, które oni przeżywają. To jest moment, gdzie Mat zaczyna być kapitalną postacią. Spotykamy dużo postaci, które będą istotne później. Dla mnie to jest najlepszy tom Koła Czasu. Mój ulubiony definitywnie. Tak ciepło o nim myślę, że to jest głowa mała. Um, absolutnie, absolutnie uwielbiam Smoka Odrodzonego. Uważam, że wypada bardzo, bardzo dobrze. No. Także co? To był mój ranking. E, właśnie się skończył, tak więc w tym filmie to by było na tyle. Dziękuję każdemu, kto dotrwał do tego momentu. Pozdrawiam gorąco i do następnego. Cześć.